Zakończył się remont kamieniczki przy ulicy Rybackiej osiem. Remont przeprowadziło przedsiębiorstwo z Kościerzyny. Wartość zadania wyniosła blisko czterysta tysięcy złotych.
Było to robione w ramach dużego programu rewitalizacji, więc jakby koszty były ujęte w ogólnym zadaniu. Natomiast jest to pierwsza kamienica jakby przekazywana tylko i wyłącznie na cele mieszkaniowe, w przeciwieństwie do poprzedniej, które pełniły funkcję różnego typu organizacji społecznej. Ta została wykonana na potrzeby mieszkańców. Ci mieszkańcy wracają z powrotem na swoje mieszkania, już wyremontowane.
Władze miasta przekonują, że wyremontowane lokale trafią w ręce lokatorów, którzy regularnie spłacają zobowiązania wobec miasta.
To był warunek, żeby ci lokatorzy wrócili z powrotem na swoje dawne mieszkania.
Klucze do wyremontowanych lokali odebrały już dwie rodziny, które podkreślały, że to wspaniały świąteczno-mikołajkowy prezent.
Super, jesteśmy bardzo zadowoleni, naprawdę. Rewelacja. Do tego po- bardzo się zmienił w ogóle, bez porównania.
Mocno się zmienił lokal? Budynek przy ulicy Rybackiej jest administrowany przez Zakład Gospodarki Komunalnym Zasobem Mieszkaniowym. Zobowiązania lokatorów wobec zakładu na terenie całego miasta wynoszą około dziesięć milionów złotych. Jak rozwiązać ten problem?
Pomysłów jest kilka. Zostały powołane przez pana prezydenta komisje dwie, no i mamy nadzieję, że do końca roku znajdziemy rozwiązania. Na pewno będą to rozwiązania długoletnie, nie będzie to rok, dwa, ale trzeba od czegoś zacząć. Obecnie mamy dwa tysiące dwieście czterdzieści dwa mieszkania. Jest to dosyć duży zasób, natomiast stan tych mieszkań i budynków, które administrujemy, no jest bardzo różny.
Zmiany na starówce cieszą radnego z tego rejonu, który ma nadzieję, że uda się stąd wyprowadzić budownictwo socjalne.
Ja się bardzo cieszę, że kolejną kamienicę udało się wyremontować. To jest krok w dobrą stronę. No i wydaje się, że wydaje się, że będzie coraz lepiej. No jeszcze w dwie kamienice w przyszłym roku na Zamkowej. Gdyby były fundusze, to fajnie jakby udało się gminie wyremontować wszystkie, które posiada. No ale to jest proces długotrwały. Tak samo jak z tą rewitalizacją, o którą ostatnio zabiegam, społeczną. To też jest długotrwały proces, ale jest światełko w tunelu, zajmujemy się tą sprawą i, i myślę, że będzie można niedługo powiedzieć, że ruszyliśmy do przodu.
Remont kamienicy przy ulicy Rybackiej trwał kilka miesięcy. Wykonano między innymi prace rozbiórkowe, nową więźbę dachową wraz z pokryciem dachu i betonowanie stropów. Zostały wykonane też instalacje elektryczne i wodno-kanalizacyjne. Przeprowadzono również renowację elewacji budynku.